Choć nikt prócz spowiednika nie wie, że przemawiam do ciebie, jednak ja sprawię, że kiedyś będzie wszystko wyjawnione dla pożytku dusz. Moje poufne z tobą rozmowy staną się jakby Ewangelią dusz zakonnych. Niejedna z nich zapłonie gorętszą miłością, czytając te karty. Zapragnie życia ofiary i zapomnienia o sobie, byle tylko uzyskać przyjaźń Jezusa. Dojdą do tej przyjaźni, jeżeli tylko będą wierne w spełnianiu tego, czego Jezus wymagać od nich będzie w danej chwili. To jest chyba y, z jednej strony największy sekret, a z drugiej najważniejsze przesłanie objawień Pana Jezusa danych siostrze Leonii dla zakonnic i zakonników. Trwanie, wierność i sprawianie mu przyjemności. Tutaj dużo pewnie można zaczerpnąć z relacji ludzkich, małżeńskich, narzeczeńskich, jak sobie ludzie zakochani w sobie i kochający się sprawiają przyjemność. I Pan Jezus w wielu miejscach dziennika podpowiada Leonii, jak ona pyta, w jaki sposób mogę Cię ucieszyć, co mogę zrobić, przecież Cię kocham, ale jak Ci to okazywać? No Ty jesteś Bogiem. I On wskazuje na te małe, drobne, codzienne rzeczy, dokładnie takie, jak sobie je okazujemy i przekazujemy w życiu ludzkich relacji, które Jego też cieszą. Oczywiście na pierwszym miejscu stawia stan łaski uświęcającej i to jest kwestia, do której powraca jako bezwzględna, bez niej właściwie nie można ruszyć dalej. Więc jakby ciągłe nawracanie i trwanie w gotowości przyjęcia go. Ale dalej podpowiada y, wartość adoracji eucharystycznej, przychodzenie, zaglądanie do kaplicy, rezerwowanie czasu dla Niego. To to, co chyba duszom zakonnym przekazuje, o co się też upomina, bo on już nawet nie prosi, on się upomina i wskazuje, że, że właściwie bez tego zakonnik niczym się nie różni od kogoś, kto nie poślubił Pana Jezusa. Jest właściwie taki sam, a tu jednak łączy nas więź i łączy nas ślub.
W wielu rozmowach mistycznych z siostrą Leonią, kiedy Pan Jezus mówi o tym, jak zakonnice, bo głównie mówi o tym z racji oczywiście tego, że siostra Leonia była kobietą i zakonnicą, podkreśla znaczenie modlitwy. I właściwie w modlitwie widzi i sens, i sposób wyrażania się zakonnego życia. Kilka razy mówi o tym, że choćbyście zamiatały, obsadzały, prały i planowały gospodarcze życie domu i ewangeliczny wymiar tej posługi dniami i nocami, jeżeli nie będziecie się modlić, nic się nie wydarzy. To właściwie jest działalność na marne. Ona być może, patrząc na to z zewnątrz, wygląda, robi wrażenie. Natomiast w tym wymiarze duchowej kondycji zgromadzenia to są czynności daremne. Mówi o tym kilka razy i to jest wstrząsające, bo pokazuje też przykłady, w których takie rzucenie się w działalność, no właśnie, gospodarczą, zewnętrzną, bez modlitwy, owocuje na przykład tym, że nie ma powołań, że zgromadzenia marnieją, że nie kwitną, że nie przychodzą tam nowe młode kobiety i nowi młodzi mężczyźni. No bo do czego mają przyjść? Do ścierki miotły i działalności ewangelizacyjnej? No nie. Więc mówi, że kiedy nie ma modlitwy, zgromadzenie umiera. I rzeczywiście siostra Leonia w którymś momencie, wsłuchując się mocno w te jego słowa, organizuje kilka takich akcji, które podobno do tej pory funkcjonują u sióstr służebniczek, takiej pogłębionej modlitwy, pogłębionego trwania. Zachęca do włączania się w arcybractwo Straży Honorowej Serca Pana Jezusa. To bardzo pionierskie w tamtym czasie. Ojcowie jezuici <clears throat> propagują to na ziemiach polskich, to przychodzi z Francji i siostra Leonia zaraz się w to włącza, jest zelatorką dzieła. Udaje jej się dziesiątki sióstr pozyskać, żeby na takim zegarze całej doby każda siostra mogła się wpisać i wybrać swoją godzinę czuwania przy sercu Pana Jezusa. I rzeczywiście siostry czuwają i widzą niemal natychmiastowe owoce takiego zaangażowania. Więc jeżeli by się coś z tego dało zabrać na dzisiaj do obecnych domów zakonnych, to mogłoby się okazać, że niespodzianki i prezenty dosyć szybko są bardzo duże i zaskakujące.